Jest z nami Hubert Tyc. Powiedz nam, Hubert, skąd pomysł na utworzenie sekcji P R dwadzieścia dwa na Z K S-ie?
Pomysł wziął się stąd, że na Mazowszu brakowało tego typu obiektu, gdzie ludzie będą się szkolić i podnosić swoje umiejętności. O ile jest bardzo fajny obiekt, który prowadzi Motomoto w Magnuszewie, to raczej jeżdżą tam już dość zaawansowani strzelcy, którzy już mają opanowaną i balistykę, i w miarę opanowany manual, dlatego że tam jest już konkretna robota i są konkretne zdania z pełnymi torami. Natomiast brakowało takiego miejsca, gdzie strzelcy przede wszystkim będą mogli szkolić swoje umiejętności i zdobywać doświadczenie. I dlatego właśnie podjąłem decyzję, żeby tutaj wspólnie też z prezesem Radosławem Morkiem zawiązać taki, w ogóle stworzyć możliwość do tego, żeby taka sekcja mogła powstać. Mieliśmy kilka wyzwań, dlatego że obiekt znajduje się w centrum miasta i musieliśmy przede wszystkim zabezpieczyć, żeby nie było rykoszetów i żeby pociski nie wylatywały poza, poza obiekt.
Trzydziestka i dwudziestka jest.
Poradziliśmy sobie w ten sposób, że tutaj Z K S zaprojektował specjalne skrzynki drewniane, obudowane, więc nie stanowi to żadnego zagrożenia.
Tu masz dwudziestkę, masz tą.
I sama sekcja skupia się właśnie na tym, żeby te podstawowe umiejętności, które są istotne w pokonywaniu torów P R S, czyli szybkość, dobra pamięć, budowanie stabilnych postaw, żeby te przede wszystkim umiejętności szkolić, podnosić.
Powiedz nam, ile osób uczęszcza regularnie na, na zajęcia?
Docelowo mieliśmy piętnaście osób, tak, tak to zaplanowaliśmy, że jesteśmy w stanie razem z Jarkiem, który mi pomaga, ogarnąć to, taką grupę, dzieląc ją na dwie, powiedzmy na dwie części. W tej chwili zapisanych mamy trzynaście osób, czyli są jeszcze dwa wolne miejsca. Natomiast mamy trzynaście tak osób w miarę regularnie uczęszczających. Czasami kogoś po prostu nie ma, ale to jest, no wiadomo, że nie każdy może być, powiedzmy, danego dnia. Mamy cztery treningi w ciągu miesiąca i trwają one trzy godziny, także no trzynaście osób na tę chwilę.
To bardzo, bardzo ciekawe. No, trzy godziny, cztery razy w miesiącu, to naprawdę efekty na pewno będą. Jaki macie taki długofalowy cel, jeśli chodzi o, o te, o te treningi, te spotkania?
Naszym celem jest przede wszystkim budowanie umiejętności przy powiedzmy potrzebnych przy P R S-ie i podnoszenie głównie właśnie w dwudziestej dwójce, czyli w bocznym zapłonie, i wytworzenie takiej dość silnej ekipy, która będzie reprezentowała region mazowiecki gdzieś tam powiedzmy na, na zawodach rangi powiedzmy krajowej, bądź tam powiedzmy jeżdżąc na jakieś tam większe zawody.
No nie bądź taki skromny. <laughs> Międzynarodowej też pewnie.
Międzynarodowej też. Natomiast te regiony przede wszystkim, cała koncepcja polega na tym, że chcielibyśmy stworzyć w Polsce tak jakby też zawody, gdzie regiony będą się razem ze sobą ścierać. Czyli najlepsi, najlepsi strzelcy z danego regionu, którzy będą dany region reprezentować, powiedzmy tam Liga Północna, Zachodnia, Wschodnia i Południowa, no i przede wszystkim Liga też Centralna, że dany region będzie wyłaniał powiedzmy najlepszych strzelców i zawody będą właśnie koncentrowały się na walce tych regionów, czyli najlepszych zawodników. I to jest taki, można powiedzieć, takie preludium do Mistrzostw Świata, gdzie jest reprezentacja najlepszych strzelców wybierana, czyli zapoznanie już z tym, z tą formułą.
A przypomnij nam wszystkim i naszym czytelnikom i widzom, gdzie w przyszłym roku będą Mistrzostwa Świata. Chyba Anglia, tak?
Tak, w przyszłym roku Mistrzostwa Świata będą w Anglii. Także na jesieni teraz pod koniec października już wyłoniliśmy kadrę, która będzie nasz kraj reprezentować i no, miejmy nadzieję, że powalczą o jakieś wysokie miejsca, dlatego że przyznaję, że poziom bardzo mocno wzrósł w ciągu tego roku. Czyli bardzo dynamicznie widzę to, że kaliber dwadzieścia dwa, zarówno kaliber dwadzieścia dwa się rozwija i konkurencje w tym kalibrze, jak i powstają coraz to nowe ośrodki, które są zainteresowane tego typu strzelaniem.
Z tego, co widziałem na osi, to te treningi nie polegają tylko na samym trenowaniu postaw różnych wymuszonych i strzelania, ale też jest to element rywalizacji.
Tak, to jest bardzo ważny element, którego nie da się wypracować na przykład trenując w domu, gdzie oczywiście taka praca własna, chociażby nawet na sucho, strzelanie jest ważnym takim czynnikiem, który podnosi umiejętności, ale nie będziemy w stanie pokonać tego stresu, który towarzyszy temu timerowi, temu dźwiękowi timera. Czyli też koncepcja jest taka, żeby już tutaj zawodnicy mogli ze sobą rywalizować i tak jakby oswajać się ze stresem startowym.
Oswajać się z tym, z tym takim stresem startowym. Takim.
Tak, to jest ważny czynnik. W tej chwili też moim zdaniem jest zbyt mały nacisk na tak jakby psychologię sportu, czyli Praca właśnie nad jakimiś barierami, które się tworzą gdzieś tam u nas w głowie i też staram się tą metodykę wspólnie z Jarkiem tak opracować, żeby też wprowadzać różne zajęcia jakieś powiedzmy ruchowe bądź takie elementy zaczerpnięte z psychologii sportu.
Dziękuję bardzo. Powodzenia na Mistrzostwach Świata.
Dzięki, Darku.